Wiewiórki, bobry, dzień dobry. Witam was ja, wróżka Bobułka. Wróżka, która na każde pytanie odpowiedź zna. I dzisiaj odpowiem wam na pytanie, co was czeka w trakcie obecnej już wiosny. Dokładnie tak. Ułożę jak zwykle trzy zestawy kart do wyboru, także będzie można spokojnie przełączyć sobie na ten zestaw, który was interesuje, albo można będzie przesłuchać je wszystkie, aby dowiedzieć się, co też czeka innych w nadchodzącym czasie. Zacznijmy od tego, że pokażę wam, jakie dziś będziemy używać kart. Użyjemy dzisiaj specjalnych kart Magia Słowa. Są to w dupę jeża, duże karty wielkości mojej dłoni bądź wielkości Patryka. A karty, w której każda, pokażę wam teraz jedną, składa się z grafiki i napisu. Pokażę wam je teraz z bliska. Zobaczcie, tak wygląda przykładowa karta. Mamy na niej napis szansa oraz grafikę. Wszystkie te elementy mają znaczenie i będziemy je analizować. W tym celu tą kartę szansy wsuńmy w talię i potasujmy do karty. Tasowanie z paznokciami nie jest łatwe. Zwykle proszę Patryka, aby on mi je potasował, ale no, dzisiaj dla was specjalnie potasuję je sama. Jest, jest już dobrze, jest wspaniale. Przełóżmy je jeszcze trzy razy, tak jak magia nakazuje. I zróbmy trzy kubki kart. Raz, dwa, trzy.
Proszę, trzy kubki po raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Trzy kubki po trzy karty. Resztę kart na razie odłóżmy. To są nasze kubki kart. Ale teraz jak zdecydować, która jest wasza, która do was przemawia, bo to jest ważne. Ta kubka musi do was przemówić. Kiedy wróżyłam wam, co was czeka w tym roku, używaliśmy do tego bułek, ale nie potrzebujemy teraz aż tak potężnej mocy, więc zdecydowałam się sięgnąć po coś innego. Przygotujmy to. W tym celu mam tutaj notesik oraz kolorowe zakreślacze i ołówek. Wszystko to nam się przyda. Zacznijmy od kubki numer jeden, ponieważ mamy teraz Jare Gody, czyli ważne słowiańskie święto. Pomyślałam, że możemy zasięgnąć mocy od właśnie słowiańskich bóstw. W tym celu narysujemy je sobie i położymy na tutaj zebrane kubki kart. Pierwszym, najważniejszym bóstwem będzie Perun. Narysujmy Peruna. Paznokcie. Musimy rysować bardzo dziwnie, trzymając ołówek, ale to nic. Perun ma głowę, bo wszyscy mają głowę. Ma oczy, uśmiechniętą buzię, ma długą brodę i długie białe włosy. Pięknie. Jest sążny. Ma dwie nogi, jak to Perun, ręce i ma też olbrzymiego ptaka, ognistego oczywiście. To jest ten jego e, żarptak. Oj, nie wiem, co tu chciałam narysować. Załóżmy, że to jest żarptak. Nie wiecie, jak wygląda żarptak, więc nie dyskutujcie, że inaczej. Proszę, to jest żarptak. A, i to jest nasz Perun, który oczywiście może narysujmy też tu jego zwierzynę, bo Perun na stówę jest na polowaniu. Perun zawsze jest na polowaniu. To będzie um, jeleń. Wiem, że może słabo wygląda, ale to jest jeleń. Już wam pokazuję z bliska.
Tak prezentuje się nasz Perun z żarptakiem i jeleniem. Użyjmy do niego koloru żółtego, gdyż jak wiemy jest to najsilniejsze bóstwo, bóstwo piorunów, w ogóle bóstwo bóstw jest najsilniejszy, więc żarptaka pokolorujemy sobie na żółto i też jego brzuszek pokolorujemy sobie na żółto. A co tam, jak szaleć, to szaleć. Dokładnie. I to jest nasz Perun na kupce numer jeden. Odwrócę go do was, aby na was spoglądał. Na kupce numer dwa, środkowej, narysujmy wybrankę, powiedziałabym Peruna, ale jak wiemy, Perun posuwa co się da, więc to niekoniecznie będzie zgodne z prawdą. Będzie to Mokosza. Mokosza też ma głowę tak jak Perun. Ma bardziej obfite usta, bo jest kobietą. Ma długie, piękne włosy. Proszę, opadające na jej piękne ramiona. O, tutaj zrobimy jej nogi i ręce. I Mokosz jako bogini e, no wszystkiego dobrego i płodności, to też kwiatki są wokół niej, bo ona też jak chodziła, to się kwiatki rosły. I proszę, mamy tu kwiatki i oczywiście użyjemy też zakreślacza. I no, nie moglibyśmy użyć innego niż różowy, bo to jest kobieta, a kobiety to tylko kolor różowy. Nie mogą używać żadnego innego. Pokolorujemy nim kwiaty, usta Mokoszy, bo były takie czerwone, o i policzki też miała czerwone, przypomniało mi się. I jeszcze tutaj, o proszę, kwiaty. I to będzie nasz drugi z bóstw, czyli nasza Mokosza. Ach, jeszcze wam ją pokażę. Nasza Mokosz prezentuje się tak. Ma oczywiście obfite ramiona, jak na boginię słowiańską przystało. Kwiecie wokół siebie. Jest po prostu piękna. Ułóżmy ją na kupce numer dwa. Naszą trzecią kupkę zdobić będzie trzecie bóstwo. Jak jeżeli oglądaliście kiedyś na tym kanale filmy Chlebka, to wiecie, że no trzecim najważniejszym tutaj bóstwem będzie Weles. Weles wygląda dokładnie tak samo jak Perun, czyli ma głowę, oczy, bardzo niewygodnie maluje się z tymi paznokciami i on ma też brodę, ale jego broda jest czarna.
Proszę, włosy też ma długie, ale jego włosy też są czarne jak wungiel ze Śląska. Proszę. Grzywkę mu też zrobimy. No, wygląda jak faraon trochę. I też oczywiście, a nie, on nie był sążny, on chyba był szczupły, no ale teraz mu się przytyło na wiosnę. Ma ręce, no i oczywiście on nie posiada takiego dorodnego ptaka jak Perun, ale ma potężnego pytonka i mu go też narysujemy. To jest nasz żmij. Może nie wygląda, ale jest potężny. On chyba też mógł latać, więc takie małe skrzydła mu damy. Proszę. To jest nasz a, Weles. Użyjemy do niego, no bycie bubr, koloru niebieskiego, jak woda, którą włada Weles. Pokolorujmy tutaj węża i brzuszek. Może też mu brzuszek trochę pokolorujemy tym kolorem pięknym, turkusowym, jak turkusowe wody, którymi włada Weles. Pozwólcie, że jeszcze wam pokażę na zbliżeniu. Tak prezentuje nam się Weles z jego czarnymi włosami, czarną brodą i potężnym żmijem. I on będzie właśnie strzegł kubki numer trzy. Pozwólcie, że zabiorę magiczne przybory. I tak prezentują się nasze trzy. Jedna, druga, trzecia, trzy kubki kart. Waszym zadaniem teraz jest podjęcie bardzo ważnej decyzji, która z tych kubek do was przemawia. Czy jest to kubka numer jeden z magicznym, potężnym Perunem i jego ognistym ptakiem? Czy jest to kubka numer dwa z przepiękną, hojnie obdarzoną dużymi ramionami mokoszą, pełną, pełną, otoczoną e, pięknymi kwiatami? Czy kubka numer trzy, czyli kubka naszego mrocznego, ale też wielce potężnego Welesa i jego turkusowego pytonga, zwanego żmijem? Wybierzcie, skupcie całą energię na tych kartach i wybierzcie jedną z kubek. Teraz, jeśli chcecie, możecie oglądać ten materiał po prostu bez przerwy, albo możecie użyć tego paska czasu poniżej, aby przeskoczyć do jednej z waszych właśnie wybranych, do jednej z kubek kart, którą wybraliście. Zacznijmy od Kubki numer jeden, czyli kubki perunowej. Na chwilę przesuńmy pozostałe kubki, aby nam nie przeszkadzały. Przesunę je na razie z kadru, a zajmijmy się kubką perunową. Perunowa kubka kart. Peruna połóżmy sobie tu i zobaczmy, co też w tych kartach mamy. Pierwsza zmiana. Uuu, bardzo poważna karta. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Tak wygląda nasza karta zmiana. Ale jak widzicie, zmiana tutaj jest w towarzystwie pięknej pary, panny młodej i pana młodego. Na pewno nie jest to Mokosz z Perunem, bo wiadomo, że Perun poluje i na pewno nie ma czasu hajtać się z Mokoszą. Ale co ta karta oznacza dla was? Może oznaczać wiele rzeczy. Możliwe, że zmieni się coś w waszym życiu, ale raczej na dobre. W tę wiosnę spodziewajcie się więc dobrych zmian. Możliwe, że spotkacie takiego człowieka z miotły. Może to oznacza, że po prostu powinniście byli utopić marzannę w tę wiosnę, bo to wygląda jak marzanna. A może po prostu ta karta oznacza, że nie powinniście bać się zmian, które możliwe, że macie na horyzoncie. Karty, pamiętajcie, nigdy się nie mylą, tak samo jak ja. Wróżka Bobułka nie myli się nigdy. Zobaczmy, jaka druga karta w tym zestawieniu na was czeka. Jest to karta obawy. Znacznie mroczniej niż ta pierwsza. Spójrzmy na nią z bliska. Karta obawy. Wiadomo, że wszystkim zmianom współtowarzyszą obawy. Zawsze mamy obawy przed zmianami. Ja też, spójrzmy jeszcze raz na tą kartę pierwszą. Gdybym spotkała takiego gościa bądź taką kobietę, miałabym obawy. Ale czy te obawy będą słuszne? Zobaczmy, co mówi na to karta numer trzy. I jest to karta dom, dom, dom. Spójrzmy na nią z bliska. Karta domu pełna jest, nie wiem co to jest, no nie są to kwiaty, balonów wbitych w ziemię, bardzo dziwny dom, pełna serduszek, kwiatków.
I ptaszków, które no prawdopodobnie kopulują. Także, jak widzicie, patrząc na ten zestaw kart, czyli na zmiana, obawy i dom losowany w tej kolejności, jasno mówi, że nie powinniście obawiać się zmiany. Możecie obawiać się tego gościa wyglądającego jak miotła. To na pewno nikt was nie będzie o to winił. Ale jeżeli pozwolicie zmianom się dokonać, to wasz dom rozkwitnie balonami, sercami. Piękna wróżba. Jeśli wybraliście Peruna, to jego moc właśnie to wam przepowiada. Pozwólcie, że zabiorę perunowy zestaw. Następna w kolejności jest Mokosz. Jeśli wybrałeś zestaw kart Mokoszy, to ta wróżba jest dla ciebie. Widać, że skusiły cię jej czerwone, namiętne usteczka i piękne kwiaty. Możliwe, że widzisz w niej siebie. Może przeglądasz się w niej jak w lustrze, jak tak to szanuję. A możliwe, że po prostu poszukujesz kobiety jak ona. Zobaczmy też, co Mokosz ci wywróżyła w kartę. Karta numer jeden. Szczęście. No wiadomo, Mokosz wszystkim przynosi szczęście. Spójrzmy na tą kartę z bliska. Tak prezentuje nam się karta szczęście. I nie tylko jest to szczęście ułożone z tych chemikali, które wyszły z samolotu, ale mamy tutaj też bociana. Bocian to zwykle bardzo konkretna wróżba. Oznacza, że wasz ptak będzie dorodny, jak macie jakąś na przykład papugę albo gołębia, na przykład na osiedlu, którego lubicie, to on się spory upasie i będzie na tę wiosnę duży. Zobaczcie, że ten gołąb, gołąb to nie jest gołąb, to jest bocian. Ten bocian bardzo dumnie tutaj stoi na tle tego szczęścia. To jest naprawdę bardzo konkretna wróżba. Zobaczmy, co mówi karta numer dwa. Karta numer dwa to równowaga. Dokładnie, spójrzmy na nią z bliska. Równowaga, zobaczcie, mamy tutaj słowo równowaga wyryte na piasku, na plaży, co oznacza, że powinniście pamiętać o tym, aby zawsze zachować równowagę. Dokładnie. Więc pomimo, że na horyzoncie mamy już szczęście, to dalej nie traćcie głowy. Równowaga jest bardzo ważna i ona pozwoli wam nie tylko patrzeć w górę, tam w niebo, gdzie te ptaki, ale też w przed siebie i pod nogi. Dokładnie. Zobaczmy, co mówi karta numer trzy. Karta numer trzy to spotkanie. O, bardzo ładna karta. Zobaczmy, co ona tutaj z bliska nam może powiedzieć. Karta spotkanie. Nie wiem czemu przez chwilę nie umiałem tego przeczytać, tak jakbym zapomniała, jak wyglądają litery. Spotkanie, tęcza, znany symbol, który mówi nam o szczęśliwych rzeczach i serduszkach. Oznacza to, że pośród całego rzędu autobusów spotkacie swój wyjątkowy, jedyny autobus z tęczą. Zobaczcie, to wszystko łączy się zdecydowanie w konkretną całość. Jeśli spojrzymy na wszystkie trzy karty razem, czyli szczęście, równowaga, spotkanie, to oznacza to, że jeśli tylko zachowacie równowagę w swoich wyborach, to szczęście spotka was naprawdę niedługo. Dokładnie. I pamiętajcie dbać o swojego ptaka. Zdecydowanie jest to ważny element tej wróżby na tą wiosnę. Mokosz wam to wszystko tutaj gwarantuje, że tylko równowaga, a szczęście i spotkanie spotka was naprawdę wiele dobrego. Dobrze, spójrzmy teraz na trzeci, ostatni już zestaw kart. Jest to zestaw Welesa. Jeśli wybrałeś bądź wybrałaś Welesa, ten zestaw jest dla ciebie. Możliwe, że skusił cię jego turkusowy pytąg, a możliwe, że po prostu czujesz tą mroczną trochę część, magiczną część, bo pamiętajmy, Weles to wcale nie jest ponury i zły człowiek, to jest magiczny starzec, który pod ziemią siedzi i w sumie niekoniecznie wiem, co robi, ale jeśli go wybrałeś, znaczy, że on do ciebie przemawia. Zobaczmy też, co wróży ci w kartach. Karta numer jeden to lekkość. Lekkość. Spójrzmy na tą kartę z bliska. Oto nasza karta lekkości. Mamy tutaj duży zielony balon i błękitne niebo cudownymi białymi chmurami. Lekkość oznacza, że na tą wiosnę zdecydowanie zgubisz kilka kilo, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Możliwe, że nie będzie to kil-, kilka kilo z twojej masy, ale na przykład z duszy, że odpuścisz jakieś rzeczy, które cię męczyły i poczujesz tą lekkość. Wzniesiesz się do góry jak ten balon piękny w zielonym kolorze, w kolorze groszku i agrestu. Możliwe, że po prostu twoje krzaki agrestu obrodzą, a ty poczujesz lekkość jedząc go. Spójrzmy na kartę numer dwa. Jest to dojrzałość, zdecydowanie komponuje się to z zielonym agrestem z pierwszej karty, ale spójrzmy na to z bliska. Karta dojrzałość z szyldem, pięknym metalowym szyldem, z winogronem i z takim pięknym pomarańczowym tłem. Dojrzałość i winogron znaczy, że zdecydowanie dojrzałeś już, aby napić się niedużo, może odrobinkę wina z winogron. Polecam, szczególnie wytrawne czerwone, najlepsze, a pyszne. Dojrzałość. Myślę, że, myślę, pff, ja wiem, bo wróżka Bobułka wszystko wie, że ta karta mówi o tym, że na tą wiosnę dojrzejesz, poczujesz lekkość i dorosłość. To bardzo takie poważne zestawienie, ale też pozytywne. Myślę, że dla osób, które wybrały Welesa, to idealnie się składa. Karta numer trzy to ja zawsze trzy kropki. Bardzo poważne karty, muszę przyznać wszystkim, którzy wybrali Welesa. Kciuk w górę, piękne zestawienie. Spójrzmy na tą kartę z bliska. Karta ja zawsze trzy kropki oznacza, że zdecydowanie w tę wiosnę powinieneś stawiać na siebie. Ty zawsze na pierwszym miejscu, inni gdzieś tam dalej. Nawet jeżeli to jest kwestia tego, że nie wiem, odzywa się do ciebie ktoś, kto jest dla ciebie ważny, to pamiętaj, że ty zawsze na pierwszym miejscu, nawet gdyby to, nawet gdyby to Patryk przyszedł do ciebie i powiedział, e, czy mogę zjeść twoją kanapkę, ale ty wiesz, że ty lubisz tą kanapkę, to wtedy mu mówisz nie, bo ja zawsze na pierwszym miejscu i to jest, to jest bardzo ważne, aby to zapamiętać. Piękne zestawienie, lekkość, dojrzałość, ja zawsze. Takie zestawienie mówi To o tym, że ta wiosna nie będzie dla ciebie pełna niespodzianek i ekscytacji, ale będzie stabilna, pozwoli ci odpocząć, dojrzeć i postawić na siebie. Dokładnie tak. Zbierzmy ten zestaw naszego Welesa. Tak prezentują nam się dzisiejsze karty. Mam nadzieję, że przemówiły one do was. Jeśli nie byliście pewni jakiejś decyzji, to że one pomogą wam je podjąć i wiecie już, na co stawiać, na co zwracać uwagę i czego ewentualnie unikać. Ja na dzisiaj się z wami żegnam. Jeśli macie jakieś pytania, na które chcielibyście, abym odpowiedziała ja albo Patryk w następnych odcinkach naszej serii pełnej magii i wróżb, to dajcie znać w komentarzach poniżej, a ja postaram się wziąć to pod uwagę i rozważyć wasze pytania. Może, kto wie, może następnym razem na nie odpowiem. Na dzisiaj się z wami żegnam i życzę wszystkim fantastycznej nocy bądź fantastycznego dnia. Żegnam was i do następnego.